Dzień dobry, moi kochani. Horoskop astrologiczny na 20 czerwca. Dzisiejszy dzień przynosi energię skupienia i lekkiego napięcia. Tak jakby coś wisiało w powietrzu, ale jeszcze nie wiemy dokładnie, co wisi w powietrzu. I to ma właśnie największy sens. Jesteśmy przecież na ostatniej prostej przed letnim przesileniem i wielkim astrologicznym otwarciem. Dzisiaj właśnie kosmos prosi nas o jedno. Słowo klucz jest słowem uważność. Księżyc w znaku Barana nadaje ton dnia, działa szybko, działa emocjonalnie, ale też i impulsywnie. Chcemy działać, wyjaśniać, naprawiać, ruszać z miejsca. Sprawa, które do tej pory były przez nas odkładane. Ale nie wszystko dzisiaj będzie, moi drodzy, płynąć tak, jakbyśmy tego chcieli. Bo najpierw Księżyc będzie tworzył napięcie z Merkurym, planetą komunikacji i myślenia. I to może właśnie dzisiaj sprawiać, że trudno będzie się nam dogadać z innymi, ale też tak szczerze mówiąc, trudno nam się będzie dogadać samym z sobą w niektórych kwestiach, co do których mieliśmy pewność, że jest wszystko ok. Możecie dzisiaj mieć, moi kochani, problem z jasnym wyrażaniem tego, co naprawdę czujecie. Pojawi się chaos w głowie, emocjonalne zawirowania, a czasem po prostu cisza tam, gdzie miało być zrozumienie. I tu będzie, można powiedzieć, taki w cudzysłowie ząg. Warto wtedy zwolnić, warto wtedy odetchnąć, a dopiero potem mówić, tak? Czasem, pamiętajcie, milczenie bywa mądrzejsze niż szybka odpowiedź, która nie ma za bardzo sensu. Wieczorem Księżyc spotka się z Korą, czyli, jak już wiecie, Persefoną, opiekunką tego, co jest ukryte. To może przynieść nagłe uświadomienie sobie czegoś głębokiego, czegoś intuicyjnego. Możecie poczuć, że coś wraca, emocje, wspomnienia, myśl, która była wcześniej zepchnięta na bok lub na drugi plan. Ale nie wypierajcie się jej, tak? Kora przypomina, że to, co do tej pory było w cieniu, może być kluczem do waszego osobistego uzdrowienia. Moi drodzy, to dzień dzisiaj właśnie, w którym z jednej strony będziemy chcieli, czy będziecie chciały iść do przodu, ale z drugiej kosmos mówi: zatrzymajcie się, jeszcze nie teraz. Poczekajcie chwilę, wstrzymajcie się. Dlatego pamiętajcie, że przed nami jest przesilenie, nowy rozdział, zmiana rytmu. Dlatego dzisiejsze emocje są jak ostatni oddech przed zanurzeniem się w coś większego, w coś właściwie ogromnego i nieposkromionego. A dlatego zamiast walczyć, moi drodzy, obserwujcie. Dla niektórych ten dzień niestety może przynieść pewnego rodzaju zmęczenie, wewnętrzne rozkojarzenie, a nawet bym powiedział irytację. To jest, moi drodzy, naturalne. Napięcia między Księżycem a Merkurym mogą niestety prowokować do mówienia rzeczy zbyt szybko, zbyt ostro. I uwaga na słowa, dziś właśnie ranią szybciej niż myślicie. Pozdrawiam, do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się.